Cześć kochani, z tej strony Tajemniczy Gość z kanału Niebanalne Marzenia. Dzisiaj mamy dwudziesty piąty wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Spełniam swoje kolejne marzenie, czyli składanie klocków Lego. Będę robił to pierwszy raz w takiej ilości, natomiast gdzieś tam kiedyś pojedyncze jakieś elementy składające się z dziewięćdziesięciu, może osiemdziesięciu sztuk składałem. Natomiast nigdy nie w takiej ilości, czyli dwóch tysięcy dwudziestu dwóch elementów. Zaczynamy. Robimy podstawę. Ciekawe, ile czasu zajmie ułożenie tej całości. No to jest ok. Coś tu jest nie tak. A, to jest źle. Dobra, już widzę. Tu. Jak zwykle. Aha, dobra. No to jest układane. Na rysunku tego za dobrze nie widać, jak to ma być wpinane. Czy tu głębiej, czy tu bliżej? Nie wiem. Tu już widzę, że to powinno być tu. Dwa zapasowe klocki zostały, więc je odkładamy. Pierwsza paczuszka ułożona, teraz druga.
Teraz będzie żmudna i monotonna praca, więc nie będę Wam już tego pokazywał. Złożę to sobie sam. I najwyżej włączę się, jak już będzie złożony. Dobra, jeden elemencik pokazany, bo tu trzeba jeszcze równać te kafelki, one takie trochę krzywawe są. O. I jeden jest złożony. Zaczynamy układać podłogę. Na przemian. No i podłoga ułożona. Rozpoczynamy czwartą paczuszkę. No nie, znowu ta podłoga. Porównamy. Ok. Cała podłoga gotowa.
Aj, mój błąd. No i zostały mi trzy klocki. Natomiast nie ma jednego tego. Od tej strony nie ma tego klocka. Słuchajcie, ja znalazłem ten jeden element brakujący. Był w torebce foliowej. Także wszystko się zgadza. O, tu pomyliłem się. U. O, muszę wam powiedzieć, że strasznie ciężko to zdjąć. Nie no, bez nożyczek się nie obędzie. Jak ściągnąłem. Tutaj mamy ten element. Możemy układać.
Słuchajcie, mamy już zbudowane dwie wieżyczki. Takie same, aczkolwiek tutaj musi być biały, tu jest brązowy, tutaj brakło brązowego, więc zastosowałem biały, bo takie elementy zostały. I teraz tak, możemy wpasować wieżyczkę. Tego z białym damy z tyłu i tego damy tu. Słuchajcie, pamiętacie jak mówiłem, że tutaj miałem białe? Zamieniłem z tym, ponieważ tutaj jest to nigdzie niewidoczne, że to jest użyte. Więc żeby miało ten sam kolor, jest włożone białe. Tam, gdzie nie trzeba, a tam, gdzie trzeba, jest yy, brązowy. Oczywiście jest jeden minus, zabrakło dwóch tych klocuszków. Mam masę innych, natomiast tych nie ma. To, co mogę powiedzieć, to to jest takie słabawe, bo to jest tak na luzie. O, można wyciągnąć normalnie. No. To jest słabe, że to nie jest przymocowane do niczego. No dobra, idziemy dalej. Dwa, cztery.
Mamy już złożone. Tak więc wtykamy. Nie no, masakra. Dziwne.
Słuchajcie, minęło trzy godziny czterdzieści minut prawie. Bardzo długo mi zeszło z tymi zwierzyczkami, bo nie potrafiłem tego spasować dobrze. Jak coś zrobiłem dobrze, to później musiałem rozłożyć, żeby odwrotnie założyć, także trochę kombinowania, ale nie jest to takie trudne, jak się wprawy nabierze. Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, całość po trzech godzinach czterdziestu czterech minutach została złożona. Zostało trochę elementów, ale są to może elementy zapasowe. To jest to, co nam zostało. Niedużo, ale zostało. Myślę, że w trzy godziny czterdzieści minut można to ułożyć spokojnie. Ja troszeczkę się bawiłem z tym dosyć długo. Tam gdzie niegdzie jakiś defekt popełniłem, więc go poprawiłem, tak jak tam wam pokazywałem. Tak to się prezentuje. Cały zestaw trochę waży, nie powiem. Oj, przepraszam. Tak go wezmę od spodu. O. Całość tak się prezentuje. On w sumie ma dwa tysiące dwadzieścia dwa elementy, ale jest on powtarzalny, tak? Czyli tutaj mamy wiele elementów takich samych do złożenia, tak jak te cztery wieżyczki, tak jak te narożniki wszystkie, tutaj te podstawowe wejścia, to wszystko jest element powtarzalny, tak? Także jak dla mnie, pierwszy raz, coś fajnego, dużo czasu zajęło, efekt wow, trzeba przyznać. Cena, no wiadomo, jest dużo, dużo, dużo droższa niż to, co było z origami, no ale wiadomo, to jest już Lego, tak? Ja dziękuję Wam za uwagę i do kolejnego filmu. Do zobaczenia.